Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Ultimate Team na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam po raz kolejny moje podejście do Ligi Piątej, ale jest to jedynie końcówka tej ligi, no bo stwierdziłem, że nie ma sensu nagrywać całej ligi od nowa, bo wiecie, jak ostatnio wydarzyło się w naszym odcinku, niestety było trochę pechowo. No i nie udało mi się awansować niestety do Ligi Czwartej, także stwierdziłem, że no nie ma sensu po raz kolejny grać tej ligi od samego początku, pokazywać wam każdego meczu, tylko pokażę wam dwa ostatnie mecze tutaj w lidze piątej. No i zobaczymy, jakim rezultatem zakończy się kolejne nasze podejście do Ligi Piątej. No i przechodzimy do pierwszego spotkania. Tutaj mamy skład z Ligi Niemieckiej, naszego przeciwnika Aubameyang i Lewandowski i na ataku. No i zobaczymy, jak nam pójdzie. No ma Aubameyanga, który jest bardzo szybki. No i tutaj mamy pierwszą akcję, jest to niestety akcja przeciwników. No i on zdobywa bramkę i wygrywa 1-0. Tutaj 21 minuta, no i strzelcem bramki Aubameyang. No i nie udało mi się niestety strzelić bramki, a tym jeszcze gorzej dla mnie, bo straciłem <laughs> niestety tą bramkę, no i przegrywam 1-0, 27 minuta, no i oddala się od nas po raz kolejny to ten awans do Ligi Wyższej, no ale tutaj błąd obrońców przeciwnika, no i Adrian zdobywa swoją bramkę. 30 minuta i mamy już remis w tym spotkaniu. Zobaczymy sobie zaraz, jaki wielki błąd popełnił obrońca tutaj w tej sytuacji. Nie przejął piłki, no teraz już nie widać tego akurat w powtórce, no ale straszliwy, straszliwy błąd tutaj obrońcy przeciwnika. No i mamy kolejną akcję, tym razem jest to akcja znowu przeciwników. Jest to już druga połowa, końcówka spotkania, no i znowu po raz kolejny mocny, precyzyjny strzał, tym razem strzelce bramki Robert Lewandowski, 83 minuta, no i nasz przeciwnik wygrywa już 2-1 niestety. Jak widzicie tutaj wielka radość tego zespołu, a tutaj mocny strzał, precyzyjny obok słupka, no i nasz bramkarz nie miał szans i takim wynikiem zakończyło się to spotkanie. Niestety przegrywam 2-1, nie zdobywam żadnych punktów i mam tutaj, widzicie, 13 punktów, no i pozostał nam ostatni mecz. No i sytuacja się powtarza, bo po raz kolejny muszę wygrać. No w tamtym podejściu to było tak, że miałem jeden punkt mi brakował, no a teraz muszę wygrać. I gramy sobie ten ostatni mecz składem z ligi angielskiej. Także mam nadzieję, że mi się uda. Stawiam wszystko na jedną kartę, zobaczymy, skoncentrujemy się, no i może nam się powiedzie. Ale jedynie zwycięstwo daje nam tutaj awans do ligi czwartej. I żaden inny wynik po prostu nas no, nie satysfakcjonuje. I Will Kill You jest tutaj nazwa jego chyba zespołu, a nazwa tej drużyny to nie wiem. Tutaj ma BPL, no i tak BPL jest liga angielska. Defoe i Torres na ataku.
No i zobaczymy sobie tutaj oczywiście stówka zgrania, no i przechodzimy do naszego ostatniego spotkania w lidze piątej, no i zaczynamy. I tutaj nasza pierwsza akcja, 28 minuta, strzał nie udaje się, zablokowany, ale już dobitka bardzo skuteczna i Hatem Ben Arfa, 28 minuta i wygrywamy 1-0. Prowadzimy i jesteśmy już na bardzo dobrej drodze do zainkasowania kompletu punktów, no i do awansu do Ligi czwartej, co jest teraz najważniejsze. No i wygrywamy, wygrywamy, jak widzicie 1-0, ale teraz akcja przeciwników, 30 minuta, także szybka odpowiedź przeciwników, tutaj błąd naszego obrońcy, odbił główką, no ale odbiło mu się to za plecy. Nie mógł już tego przejąć, no i niestety Defoe dochodzi do tej piłki i zdobywa swoją bramkę i jest niestety remis w tym spotkaniu. Także znowu niestety tracimy bramkę, mimo że prowadzimy, to już się powtarza nie pierwszy raz. No i jest teraz kolejna akcja przeciwników, jest to doliczony czas pierwszej połowy. No i niestety Fernando Torres strzela bramkę i przegrywamy i <laughs> jak widzicie, no masakrycznie, no znowu oddalamy się od tego awansu. Mam nadzieję, że no to drugie podejście już będzie dla nas skuteczne, że nie będzie potrzebne, wiecie, powiedzenie do 3 razy sztuka, <laughs> tylko za drugi razem nam się uda. I tutaj druga połowa, 72 minuta, tutaj Benteke biegnie sobie po skrzydle. Benteke zatrzymał się, fajnie był faulowany, ale zdołał dośrodkować. Tutaj przejmujemy piłkę i strzelamy w okienko, tak jest. Danny Welbeck zdobywa bramkę dającą nam remis. 73 minuta i mamy remisik. Remis daje nam jeden punkt, że to nas nie satysfakcjonuje. No i ciśniemy dalej, żeby zdobyć kolejne bramki. Kolejne bramki, które dają nam zwycięstwo w tym spotkaniu. Nie ma innej opcji. Mamy kolejną naszą akcję, szybka nasza akcja. Tutaj 81 minuta, nie udaje nam się nic zrobić, ale tutaj biegniemy. Ciśniemy tutaj obrońców, tak jest, przejmujemy piłkę, strzelamy i mamy brameczkę. Opłaca się cisnąć obrońców, bo oni też popełniają błędy, jak widzicie. I Hatem Ben Arfa, 81 minuta i mamy remis, mamy niestety, stety. Wygrywamy 3-2, tak jest, stety wygrywamy 3-2, także jest dobrze, ale tutaj akcja przeciwników cisną już do samego końca, jak widzicie. No i świetna interwencja naszego bramkarza. Nasz bramkarz tutaj ratuje nam wynik. Mamy tutaj jeszcze jedną naszą akcję, jest to już 90 minuta. Tutaj mamy fajną akcję, strzał, no i nie ma bramki, ale było bardzo blisko, ale byliśmy faulowani. Także tutaj przeciwnik dostaje żółtą kartkę, Rafał dostaje karteczkę. No i mamy rzut wolny jeszcze w tej sytuacji, także mamy szansę na podwyższenie naszego prowadzenia, no i praktycznie już zapewnienie sobie tutaj awansu. No i zobaczymy, jak tutaj Ben Arfa strzeli.
I zobaczymy. No i no ja nie wiem, no jak ten bramkarz obronił, no masakra. <laughs> Kurczę, zobaczcie sobie to jeszcze raz. Tutaj on się praktycznie już rzucił, ale zostawił rękę, wyciągnął ją do góry, no i obronił. Ale mam tutaj jeszcze niestety akcję przeciwników, no i jest, udało nam się obronić tutaj jeszcze dobitka, no i broni nasz bramkarz, świetnie, no bramkarz teraz jest bohaterem tych ostatnich akcji. Bo fajnie, fajnie broni pewnie, no i zobaczymy sobie tutaj jeszcze mam dośrodkowanie naszego przeciwnika, tutaj on na krótko zagrał. Wbiega sobie w środek, biegnie tutaj tak, obrócił się, chciał dośrodkować, no ale dośrodkował po raz drugi, no i nasz bramkarz wybija to cudem, że to w ogóle nie weszło, bo tutaj pod pachą naszego bramkarza. No i mamy akcję, no i poprzeczka, o matko, poprzeczka była dla przeciwnika, no ale szczęśliwie nie tracimy bramki, no bo to już była jakaś masakra, po raz kolejny stracić bramkę tutaj w już doliczonym czasie gry, no praktycznie byłoby to kolejne podejście i kolejna strata, ale jak widzicie, wygrywamy to spotkanie, no i awansujemy do Ligi Czwartej. Było ciężko, bardzo ciężko, teraz już nie ma łatwych meczów, wierzcie mi, nie ma łatwych meczów, także myślę, że ta Liga Czwarta też nie będzie zbyt prosta, no ale liczę, że jak najbardziej moi zawodnicy będą się spisywali dobrze, no na razie nie planuję żadnych wzmocnień. Chcę zbierać kasę, żeby otworzyć trochę paczek lub zobaczymy sobie, może zagram z widzami o kasę, ale też jeszcze możecie mi dać znać, tam wiecie, na Facebooku już napisałem o tym. No i sobie zobaczę, bo chciałbym zagrać jakieś mecze o końce, na przykład z moimi widzami. Także awansujemy do Ligi Czwartej. To było w sumie na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za uwagę. Jeśli film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, komentujcie i mówcie mi, co mógłbym jeszcze pozmieniać. No i to było na tyle, także dziękuję wam za uwagę bardzo, bardzo serdecznie jeszcze raz. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!